Dźwięk dzwonka, który słyszeliście, zwykle był sygnałem do rozpoczęcia uroczystego rozdania świadectw ukończenia szkoły. Był także sygnałem innego typu, że od dnia dzisiejszego stajecie się absolwentami. Dla niektórych jest to poczucie ulgi, dla innych niestety jest to okres smutku, no bo ten okres 3 lat bardzo szybko minął. Mam nadzieję jednak, że po upływie kilkunastu, kilkudziesięciu lat w waszych wspomnieniach pozostaną tylko te dobre chwile o tych momentach, które spędziliście w szkole. Wspomnienie jest darem, do którego dojrzewamy każdego dnia, dlatego dopuszcza powroty. Mam nadzieję, że to motto każdego zjazdu absolwentów będzie kiedyś także Was dotyczyło. Oczywiście musimy pamiętać, że przed Wami czas egzaminu. Dzisiaj nie wiemy, kiedy będzie on miał miejsce, co zmieni się w zasadach przeprowadzenia egzaminu maturalnego. Ale na pewno wiem, że musicie wykorzystać ten czas jak najlepiej, aby przygotować się do niego po to, by realizować i spełniać wasze własne marzenia. Bo od dobrego wyniku zależy to, co uda Wam się osiągnąć. Starajcie się wykorzystać każdą dostępną formę związaną z powtórzeniem materiału. Trzymam za Was kciuki i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia już na egzaminie maturalnym. Wszystkiego najlepszego.
Witam wszystkich maturzystów. Bardzo dziwny dla nas wszystkich czas. Pierwsze chyba w historii szkolnictwa takie zakończenie roku szkolnego, kiedy nie możemy się spotkać wszyscy razem, nie możemy powiedzieć sobie kilku miłych słów, pożegnać, ale mimo wszystko chciałabym Wam życzyć na ten okres bardzo dużo siły i wytrwałości, żebyście nowy swój rok, że tak powiem, akademicki rozpoczęli z sukcesami, żebyśmy mogli spotkać się w czasach, kiedy będzie zdrowo, żebyście mogli napisać maturę. Życzę Wam wytrwałości, siły. Chciałabym też życzyć wszystkim dużo, dużo zdrowia, ponieważ wiemy o tym, że to czas, kiedy dla nas wszystkich jest bardzo ciężki. Nie wiemy, kiedy się spotkamy na maturze, ale wiemy, że to powinno nastąpić. Dlatego też teraz, w tym okresie, uczcie się, przygotowujcie. Nauczyciele i dyrekcja jest do Waszej dyspozycji, pomimo tego, że rok szkolny się zakończył.
I kontaktujcie się z nami w każdej sytuacji, w każdej chwili. Zapraszamy Was bardzo serdecznie na kontakt przez dziennik elektroniczny albo też na naszej nowej platformie. A Wam życzę dużo sukcesów, wytrwałości i pomyślności. No i do zobaczenia w następnym czasie. Dziękuję.
Dzień dobry. Nadeszła chwila, w której będziemy musieli się już powoli żegnać, ale w tym nietypowym bardzo dla nas czasie ostatnie słowo od wychowawcy do całej klasy. Dziękuję Wam za te wspólnie spędzone 3 lata. Jakie były, każdy wie. Jednego dnia było lepiej, innego dnia było gorzej. Najważniejsze, że skończyliśmy trzecią klasę w komplecie. Wszystkim Wam serdecznie gratuluję uzyskania świadectwa ukończenia szkoły i mam nadzieję, że równie dobrze przystąpicie i z zachętą przystąpicie do egzaminu maturalnego. Czekam na Was w tym pierwszym dniu egzaminu poważnego, czyli z języka polskiego. Mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy razem i zadowoleni wyjdziecie ze wszystkich egzaminów, jakie sobie zaplanowaliście. Życzę Wam, aby po uzyskaniu już zaświadczenia o egzaminie maturalnym realizować będziecie swoje plany, marzenia, ale też od czasu do czasu odezwiecie się i powiecie, jak Wam tam też w tym pozaszkolnym życiu się wiedzie. Życzę wszystkiego najlepszego, serdeczne pozdrowienia łączę dla rodziców. Do zobaczenia na maturze.
Rok 2020 miał być rokiem wyjątkowym. Rokiem wyjątkowym dla Was. Okazuje się, że będzie wyjątkowy dla nas wszystkich. Że za kilka lat będzie rok 2020 wymieniany razem z 1939, 1410, 966 rokiem. Niezależnie od tego, co się dzieje, w waszym życiu zaczyna się nowy etap. A patrząc na to z perspektywy tego, z czym mamy do czynienia, to pamiętajcie o tym, że w takich sytuacjach można robić rzeczy i otwierają się możliwości, których nie było wcześniej. I wam wszystkim życzę, żebyście potrafili je dostrzec i wykorzystać. Nie mówię żegnajcie, mówię do zobaczenia.
Witam Państwa, Renata Niemiec. Mówię to do mojej klasy trzeciej C. Chciałam Wam życzyć powodzenia na maturze, powodzenia w życiu prywatnym, tak jak napisałam Wam w mailu. Jeszcze się spotkamy. Mam nadzieję, że Państwo wspominacie te 3 lata bardzo dobrze. No ja, tak jak napisałam w mailu, będę Was bardzo dobrze wspominać i urośnięcie tutaj do rangi legendy w trzecim liceum.